Cześć, witam wszystkich z tej strony CorAngar, a to jest trzeci odcinek kwadratowego świata według Angara. Tak jest, moi nowi widzowie pewnie nie wiedzą, o co kaman, ale prowadzę taką serię bardzo, bardzo powoli, ponieważ raz na parę miesięcy wrzucam odcineczek, w którym pokazuję to, co udało mi się wybudować. Tak jest. Ostatni odcinek pojawił się naprawdę bardzo dawno temu, kiedy miałem dwa razy mniej widzów, więc może pokażę wszystko od nowa. To, co już pokazywałem w poprzednich odcinkach, pokażę tylko tak w skrócie przelotnie. Tak, zatem spójrzmy sobie tutaj przy zachodzącym słońcu, znaczy raczej przy wschodzącym księżycu, co mamy. Otóż, jak widzicie, wiele się zmieniło. Zbudowałem malutką kolejkę oraz y, taką kolejkę a la ruchome schody, które, które, która to kolejka doprowadza nas wprost do mojej góralskiej chaty, która jest zawieszona w powietrzu. Znaczy była zawieszona w powietrzu, teraz już nie jest. Ha, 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 jak to możliwe? Powiem zaraz. Tutaj przed nami ten wielki budynek a la jakiś blok, nie wiem, to jakoś tak wygląda. Mm, to jest malutka farma owieczek. <laughs> Haha, tak jest. Tak, tam hoduję owieczki. Yy, one mają różny kolor, tam je barwiłem i tak dalej, są bardzo posegregowane. To wygląda dosyć fajnie, więc wam pokażę. Yy, tam daleko jest jeszcze coś. To jest taki punkt, yy, jakby to powiedzieć, to jest taka, taki przystanek, który nas z podziemi zawraca z powrotem do domku. Tak jest, malutka linia <clears throat> kolejowa nam się utworzyła. A więc, no i jeszcze trzeba wspomnieć to, że zrobiłem taki malutki balkon, który też jest niczego sobie. Prześpimy się gdzie popadnie, na przykład tutaj, i wejdziemy sobie na dach, ponieważ na dachu tego mojego góralskiego domku jeszcze nigdy nie byliśmy. Zrobiłem takie prowizoryczne wejście, no i to chyba zostanie, bo nie mam pomysłu na nic lepszego. Wejdźmy tam i zobaczmy, jak to wszystko wygląda z punktu widzenia bardzo wysokiego, że tak powiem. Oho. Tutaj widzicie, dookoła nie ma prawie ani jednego drzewka, ponieważ ja nie sadzę drzew, tylko karczuję lasy. Tam niedawno byłem z siekierką, więc widzicie po łacie mm, pustej przestrzeni na śniegu, tam rosły drzewa. Naprawdę, teraz muszę coraz dalej się wybierać, żeby ściąć parę drzew. Ale to mi się podoba. Dobra. Tutaj mamy, że tak powiem, moją siedzibę. Podwórko. Zrobiłem nowy mur, bardzo podobny do poprzedniego. No ale robiłem kolejny, więc wspomnę.
Mm, wepsnijmy się na górę. Użyłem tutaj kolorowego drewna na dach, ponieważ nie starczyło mi jednego rodzaju. No i co? I to chyba wszystko z lotu ptaka. Więc udajmy się na dół. Tak jest, udajmy się na dół. Nie wiem, czy zrobię cięcie, czy nie. To wyjdzie w praniu. Hops. Chociaż nie w sumie, bo jeszcze wam pokażę, co tutaj się znajduje. Tak, tutaj mamy, na tym piętrze mamy takie dwa, e, dwa segmenty. Tu mamy narzędzia. Patrzcie, jaki zenchantowany kilof. Jeden i drugi. E, tak, tutaj książkę e, razem ze stołem do zaklinania. Tutaj przeróżne rzeczy. Po tamtej stronie jest bardzo podobnie. E, na dole tutaj znajdują się surowce. Pokazywałem to w poprzednim odcinku, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie to surowce są gdzie, yy, proszę obejrzeć poprzedni odcinek. Tak, tutaj mam sporo drewna, naprawdę mordowałem się, żeby to drewno mm, wydobyć. Było bardzo ciężko. Yy, tak, i tutaj uruchomiłem tą windę, yy, którą nie mogłem uruchomić przez dwa poprzednie odcinki, teraz nareszcie mi się udało. No i tak. Tutaj znajdziemy, yy, tutaj zjedziemy później, bo na samym początku chcę wam pokazać podziemia, więc zatrzymujemy oddech i skaczemy. <gasps> Tak, widzicie, postanowiłem zrobić takie wielkie odnóża, czyli tak jakby filary. Jeszcze chwilę wam to pokażę, ponieważ jakoś wydawało mi się, że brzydko to wszystko wygląda, gdy jest ten domek zawieszony w przestrzeni, więc dorobiłem takie wielkie filary, które fajnie wyglądają, bo są na zasadzie czegoś takiego, że wchodzą jakby w skały. Sami widzicie. Z daleka to ładnie wygląda, bardzo ładnie. No ale dobra, my nie o tym, trzeba zejść na dół. Tak, ci co nie oglądali ani jednego mojego odcinka, to teraz pewnie łapią się za głowę. Boże, jaki ty wielki dół wykopałeś. A, no wykopałem. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę, spędziłem masę czasu. No i właśnie dlatego zacząłem nagrywać odcinki z kwadratowego świata, ponieważ ten, ten dół, te pomieszczenie tak mi się spodobało, które zrobiłem, że aż postanowiłem to wam zaprezentować. Mówię, no nie, to jest zbyt fajne i zbyt epickie, żeby, żeby to pozostawić tylko dla siebie. No i dobra, tutaj nie ma nic, tutaj też nie ma nic, ściany się kończą, więc nie będę wam pokazywał, natomiast sobie przejedziemy tutaj.
Tak, to wszystko fajnie wygląda. Tutaj Enderman zostawił mi mm, taki kawałek y, dirtu z trawą, więc pomyślałem sobie, nie będę tego niszczył. Może kiedyś przyjdzie mi do głowy urządzić sobie jakieś pastwisko pod, głęboko pod ziemią, więc sobie zostawię ten bloczek trawy dla siebie. No i dobra, tutaj wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy i dojeżdżamy do tego punktu, który, yy, który pokazywałem wam z góry. Tak, on wyszedł tak sobie, mi to średnio się podoba. No ale cóż, zostawiam go takim, jaki jest. Nawet jest dosyć brzydki, szczerze mówiąc. No ale cóż. Dobra, tutaj wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Proszę bardzo, mijamy naszą hodowlę owieczek. Tu już widzicie, różnorakie są. I proszę bardzo, w niecałą minutę możemy się dostać z podziemi z powrotem na nasz domek, nie ruszając się ani troszeczkę. Dobra. Tutaj już byliśmy, więc nie będę wam tu nic pokazywał. Zjedziemy sobie... Wow, fuck! O, fail, fail, fail. Dobra, trudno. Hops. Hops, gram teraz na poziomie Peaceful, więc mogę sobie pozwolić na te skoki. O, kolejka nam uciekła, pewnie znajdzie się niżej. A nie, zatrzymała się tam, całe szczęście. Dobra. Tak, pokażę wam tą farmę, ponieważ jest dosyć ciekawa. Zebrałem tu możliwie wszystkie kolory, jakie można uzyskać z wełny. Ten jest siwy, a ten jest biały. Może to tak średnio wygląda w tym świetle, ale tak naprawdę jest. Tutaj mam dosyć mocny spadek klatek, ponieważ strasznie dużo jest zwierzyny. Tak jest. I trzecie, trzeci segment, czyli drugie piętro, ostatnie. Proszę bardzo. No, jeżeli przyjdzie mi zbudować coś kolorowego, to będę miał materiału, że hej. No, ej, gdzie ty jesteś? Już do środka. Widzicie jakie bugi? Przenikła przez płotek. Owieczka. No i dobra. Jeszcze wam pokażę... Hmm, może wam pokażę ten domek, który zbudowałem i pokazałem go w drugim odcinku. Yy, on teraz stoi pusty, praktycznie z niego nie korzystam. To jest taki prosty domek, prosty w konwencji nowoczesnej, że tak powiem. Chciałem zbudować coś bardzo nowoczesnego, jednak to mi się znudziło i taki sobie domek pozostał. Jest dosyć fajny i dlatego go nie usuwam, ale, ale tak, żebym miał tu mieszkać, to, to niestety nie. Sami widzicie, że stoi pusty, nie, nie wprowadziłem tu żadnego łóżka, ani nic takiego. No i dobra, tu mamy rzeczkę, nie chciało mi się jej, za-, znaczy nie chciało. Postanowiłem, że nie będę jej zasypywał. Zrobiłem mostek nad nim, nad, nad nią, nad tą wodą. Tutaj mamy fabrykę, znaczy fabrykę. Mm, no po prostu tam hoduję dynię na drzewku.
Tutaj mamy taki mały chlewik, gdzie są krowy i świnie. Nie będziemy tam wchodzić, no bo po co? Tutaj mamy farbę, farmę zboża i marchewek. Tutaj te cztery to są marchewki. No i to chyba tyle. Materiału jest naprawdę sporo, bo coś czuję, że około... Znaczy nie będę zgadywał, ale coś czuję, że sporo, naprawdę sporo. No i co? Wydaje mi się, że to chyba wszystko. Właśnie ta seria na tym polega, kochani. Jeżeli nie lubicie Minecrafta, to naprawdę nie zrażajcie się do tego, że ja tu prowadzę takie odcinki, ponieważ ja to robię naprawdę bardzo rzadko. Nie mówię, że nie lubię grać w tę grę. Ta gra jest bardzo sympatyczna. No i, i co? I, i cóż mam więcej powiedzieć? Lubię w to grać, dlatego w to gram. A że nagrywam filmiki na YouTubie, to też czuję potrzebę, żeby pokazać wam, co zrobiłem w tej grze. Tak jest. Zatem chyba kończę. Te odcinki są naprawdę rzadko, więc następnego odcinka spodziewajcie się dopiero za parę miesięcy, dosłownie za parę miesięcy. Jak wybuduję naprawdę kolejną pokaźną ilość tych rzeczy nowych. No, a tymczasem ja się tylko wespnę wyżej, kurde mol. Hops, dobra. Wespnę się wyżej, żeby wam pokazać mniej więcej widok tych filarów, które zbudowałem. O, tych filarów, proszę bardzo. No i co? I żegnam się z wami. Więc to był CorAngar. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!